W H O szacuje, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku na świecie antybiotykooporność będzie przyczyną aż dziesięciu milionów zgonów rocznie. Więcej niż choroby nowotworowe. W stomatologii zbyt częste i nieuzasadnione przepisywanie antybiotyków znacząco przyczynia się do tego globalnego kryzysu. Stomatolodzy mają realny wpływ na ograniczenie tego zjawiska, stosując antybiotyki wyłącznie wtedy, gdy jest to klinicznie uzasadnione. Podstawą jest dokładna diagnostyka i leczenie przyczynowe, mechaniczne usunięcie infekcji czy zabiegi chirurgiczne, a nie antybiotyki jako pierwsza linia. Ty jako specjalista wiesz najlepiej, kiedy antybiotyk jest konieczny, a kiedy inne metody leczenia będą równie skuteczne. Higienistki wspierają leczenie, dbając o profilaktykę i procedury, ale to lekarz podejmuje decyzję o farmakoterapii. Niepotrzebne przepisywanie antybiotyków sprzyja rozwojowi szczepów opornych, zwiększa ryzyko działań niepożądanych, może zaburzać mikrobiom jamy ustnej i całego organizmu. Odpowiedzialna antybiotykoterapia to fundament skutecznej i bezpiecznej stomatologii. Kluczowa jest edukacja zespołów stomatologicznych i pacjentów, by antybiotyki były narzędziem, a nie rutyną. Obserwuj Dentellence.